Witamy Państwa w Kurierze Ostrowskim tuż po zamknięciu ostatniej debaty. Oglądałeś?
Oglądałem i muszę Ci powiedzieć, Krzysztofie, że cudowna to była debata, nie zapomnę jej nigdy. Niezależnie od tego, jak oceniają to oglądający i mieszkańcy, to zdecydowanie cały event wygrały kartonowe bloki pani prezydent obecnie urzędującej.
No, to rzeczywiście był strzał, który zaskoczył wszystkich, ale chyba pani Marzenna też zaskoczyła panią Klimek, bo przyszła również w czerwonym żakiecie.
Tak, to w ogóle y, taka korelacja, że dobrały się powiedzmy dwie płcie, które w Ostrowie ubiegają się o głosy, panowie pod krawatem, panie jaskrawe kolory, y, może żeby podkreślić i zaznaczyć różnicę.
Albo przyszłe koalicje.
Albo przyszłe koalicje.
Zrobiłem sobie tutaj w czasie oglądania na bieżąco parę notatek. Jak Ci się wydaje, który z kandydatów wypadł dobrze, albo może nawet najlepiej?
To znaczy stare prawidło powiada, że o konkurencji albo źle, albo wcale. Natomiast pod względem warsztatu i zachowania podczas debaty i kontroli tego, jak się w tej debacie poszczególni kandydaci zachowywali, no to zaciśniętymi zębami, ale powiem jednak, że stawkę otwiera w tym przypadku kandydat Koalicji Obywatelskiej Jakub Paduch.
No ale na tym drugim miejscu wierzymy, że będzie Piotr Lepka i ostateczne zderzenie w drugiej turze między nimi będzie miała miejsce, bo rozmowa toczona na linii pani Marzenna, pani Beata była jakaś taka dziwna. Ja tam nie zauważyłem jakiegoś prawdziwego rozliczania z tego, co, co, co się działo przez ostatnie dziesięć lat.
Znaczy pani Marzenna może ze względu na to, że program, który zaprezentowała, bo udało się ustalić, że jakiś program PiS i, i lider PiSu w wyborach na urząd prezydenta ma, ma ten program, no ale tak de facto w praktyce to tam żadnych większych propozycji może poza, poza tą uczelnią wyższą nie było i tak naprawdę było przytakiwanie i zgadzanie się ze wszystkimi kontrkandydatami. <laughs> Marzena Nowak i PiS są na tak.
Szczególnie widać to było w tych zamkniętych pytaniach. Słucha, wszyscy słuchali, co powiedział pierwszy. Pierwszy powiedział tak, to drugi powiedział tak, trzeci tak, czwarty tak. Nikt się nie chciał wychylić, żeby nie wypaść, że, że nie wie na przykład, ilu ludzi pracuje w spółkach miejskich w Ostrowie Wielkopolskim.
De facto tak, to też pewnie jest presja i stres związany z, ka- z kampanią, bo wiadomo, zawsze lepiej posiłkować się ogólnymi wskaźnikami. No lepiej jest powiedzieć kilkuset i być w miarę blisko dobrej odpowiedzi, niż starać się zapamiętać konkretu.
i bardzo mocno przestrzelić, więc tym wydaje mi się, że po prostu taka była strategia, żeby właśnie dla, dla bezpieczeństwa kandydaci tak bardziej ogólnikowo.
Dla bezpieczeństwa. Mi się podobał jeden tekst, dlatego go sobie wynotowałem. Runda, w której pytania zadaje Adam Wasiela. Już było po rozmowie z panem Paduchem, z panią Nowak, z panem Klimkiem, z panią Klimek, przepraszam, a przed Piotrem Lepką, gdzie Adam Wasiela spojrzał na Piotrka Lepkę i powiedział, no może teraz będzie odpowiedź na temat.
Tak, to znamienne, że de facto z lewej strony sali w tym przypadku już nawet nie ogólniki, bo to byłoby, byłoby pół biedy, natomiast jest kierowane pytanie, jest zwłaszcza ze strony pani prezydent Klimek, ale również Marzeny Nowak, pół zdania przekierowania i rozmowa na, te, na temat, na jaki, na jaki te kandydatki, ci kandydaci.
Po prostu. No to prawda, to chyba był najczęściej pojawiający się komentarz. Pani Beata Klimek nie odpowiada na pytania. I tutaj niestety słabo, trzeba to przyznać, wypadła prowadząca, która w tym momencie powinna powiedzieć stop. Jeżeli nie ma pani więcej nic do odpowiedzenia na zadane pytanie, to pani może zrezygnować z tego czasu. A tutaj była taka ostentacyjna nawet yy, taki ruch w stylu nie interesuje mnie, co pan mówi, bo ja do kamery mam ochotę powiedzieć to i to i to, a pan niech się z tym gimnastykuje w następnej rundzie.
Dokładnie tak. No, chyba najbardziej znamienny przykład z tej debaty w segmencie polityka społeczna. Piotr Lepka, kandydat Samorządnego Ostrowa, zadaje pytanie o aktywność części aktywu radnych pani prezydent. I odpowiedź jest na to, że ona de facto nie kontroluje tego, co się w Radzie Miejskiej dzieje, bo ona nie ma na to żadnego wpływu, bo to jest niezależny organ i w ogóle nie, nie ma tu połączenia i ona nie będzie się na ten temat wypowiada i zaczyna sama sobie kreślić laurkę. Także też, też sytuacja bardzo no, zabawna, bym powiedział.
Ciekawe nawiązanie w tej debacie było do debaty radiowej. Tam pani Klimek zaatakowała Piotra Lepkę. Tym razem z takim atakiem wystąpiła pani Nowak, która się pyta go jako pracownika spółki, dlaczego pan o geotermii nie mówił wcześniej swoim przełożonym, dlaczego pan de facto nie walczył o obniżkę yy, cen dostarczanej do mieszkańców energii.
To jest znamienne, że i koalicja rządząca, i opozycja z debaty na debatę przypisuje Piotrowi Lepce cechy półboskie. Jako szeregowy pracownik spółki jest odpowiedzialny za cały jej kurs i za sytuację, która się w niej odbywa. No a przecież sami, sami dobrze wiemy, jak wygląda to w spółkach. Możesz przyjść do nas na listę, gorąco Cię zapraszamy, wesprzyj nasz projekt, bo jak nie, to trafisz do pokoiku bez ogrzewania obok Lepki. No i taka jest prawda.
Ale Piotrek chyba nie wykorzystał jednej szansy, bo pani Klimek Specjalnie sięgam po notatki, żeby nie przekręcić. Stwierdziła, że u nas w spółkach pracuje wielu specjalistów. No, laurka dla Piotra Lepki, bo przecież Piotr Lepka pracuje jako specjalista w tych miejskich spółkach.
Powiem Ci zupełnie szczerze, że po tych ostatnich tygodniach, w którym zaczęły się te interakcje między kandydatami, jestem w szoku, że sześć lat temu pani prezydent nie zaproponowała prezesury Piotrowi Lepce, przynajmniej w O Z E C-u, jeżeli nie w całym holdingu.
No i jeden z ostatnich punktów, atak pani Klimek. Ja mam przygotowany taki projekt do K P O, a wy co macie? A pan przygotował coś pan? A pan coś przygotował? I ja poczułem takie robienie w konia nie tylko kontrkandydatów, ale całej tej widowni, która oglądała mm, debatę, bo przecież jeżeli to jest projekt, który wypracowany został przez pracowników Urzędu Miasta, to nawet jeśli pani Beaty Klimek nie będzie w urzędzie, to ten projekt y, po, został przygotowany przez urzędników w czasie ich pracy. No chyba że pani Beata Klimek siedziała na ogródku swoim z notatnikiem i przygotowała te projekty według tabelki jakiejś tam.
To jest właściwość ludzi władzy, którzy przy tej władzy są bardzo długo, że zaczynają się faktycznie poczuwać, jakby to oni byli dysponentem tych pieniędzy, tych środków i tych decyzji, które są podejmowane, tylko ze względu na to, że oni są na tym urzędzie. Czyli już nie, że się przekazuje jakieś środki, tylko ja przekazałam, ja dałam. A przecież to nie pani prezydent. Pani prezydent pełni urząd, odprowadza podatki i pewnie w jakimś tam promilu się dokłada do wspólnej kasy, ale nie odpowiada za sto procent tego, co w Ostrowie wypracowujemy.
Dobrze, będziemy zbliżać się do końca tego naszego podsumowania. Jeszcze tak patrzę sobie na to, co wynotowałem. Bardzo sprytna była końcówka, gdzie pani Beata Klimek zostawiła sobie trzydzieści sekund bonusa na koniec, czyli pozostali kandydaci nie mieli już szansy zareagować na to, co powie. Doświadczenie wychodzi?
Na pewno to jest, myślę, format uzgodniony dużo wcześniej, że riposty pani prezydent wykorzystywała w czasie przeznaczonym na pytania do innych, a po prostu jako jedyna kandydatka miała półtorej, a nie minutę na swoją autoprezentację. Sprytny, trzeba przyznać pod tym względem zabieg marketingowy, czy korzystnie wykorzystany czas, no to już pozostawiam do oceny tym, którzy oglądają albo zamierzają.
Będzie druga tura w Ostrowie?
Pytanie zamknięte?
Tak. Możesz odpowiedzieć jak chcesz, bo to przecież wiemy, że pytania zamknięte są takie, że są niezamknięte.
Tak, uważam, że w Ostrowie Wielkopolskim będzie druga tura w tych wyborach.
No to szanowni Państwo, przekonajmy się o tym ósmego kwietnia. Mam nadzieję, że siódmego pójdziemy wszyscy na wybory. Nie będziemy mówili, na kogo głosować, bo to jest państwa sprawa, państwa sprawa. Natomiast w komitecie startującym z listy numer trzynaście jest taki fajny facet. Chyba tam warto na niego zagłosować.
Nawet dwóch albo trzech.